Wojna. Wojna nigdy się nie zmienia. Jest to cytat, który jest jedną z bardziej rozpoznawalnych części serii Fallout. Niestety ta gra, którą tu widzicie, z samą serią Fallout już wiele wspólnego nie ma. Po pierwsze, tak, 3D. No cóż, nikt nie narzeka, tym bardziej, że jakby nie było, świat prezentuje się naprawdę imponująco. Tak więc tutaj brawa dla Bethesdy, ale no rzut izometryczny to już nie jest. Tryb FPP, czyli z pierwszej osoby widok. No cóż, w wielu miejscach jesteśmy w stanie rozpoznać, że to jednak gra wciąż opierająca się na silniku Obliviona. Nawet te same komendy są na choćby nieśmiertelność. No cóż, to zobaczmy, jak się to wszystko prezentuje. Oto mój duży mięśniak, czy mój goryl, który jest mięśniakiem i jednocześnie supermutantem. Nazywa się Fafkes, czy Fejfkus, czy jak mu tam, nie wiadomo. No, może wybierzemy się do pobliskiego miasta, które się zwie Megatona. Przy okazji można je fajnie rozsadzić, wysadzić. Tak czy inaczej wygląda to efektownie. No. I szczerze powiedziawszy, to w Falloutie 3 o! Dostałem stek z Bramina. Super! Ale to już jest taki przystojny. No. To szczerze mówiąc, fabuła w grach RPG jeszcze nigdy nie była tak liniowa. Oczywiście, do tego możemy się nawet nie przyczepiać, bo w starszych Falloutach również sam główny wątek fabularny był dosyć liniowy, ale akurat tutaj musimy za każdym razem, nie ma innej możliwości po prostu, chodzić tą samą drogą. Nie ma jakiegoś innego wejścia z tyłu, z przodu. Jest po prostu ta sama jedna ścieżka. Inaczej nie da się. Albo masz po prostu niewidoczną ścianę i to wszystko. Inaczej się nie dostaniesz we wskazane miejsce, aby wypełnić jakiś quest czy coś w tym stylu. Idziemy do mojej chaty. Mały burdel tu zostawiłem, ale nic. To jest mój lokaj.
O, akurat muszę powiedzieć, że najlepsze w tym jest to, zresztą też w innych grach opierających się na silnikach, które stworzyła Bethesda, to to, że można z wielką łatwością je modyfikować. Dlatego też już do samego Fallouta powstało multum modów, które nam niezwykle umilają grę. <clears throat> A teraz zaprezentuję wam, zresztą na YouTube już był filmik jeden tego stylu. Nie wiem, czy to efekt promieniowania po całej zagładzie nuklearnej, czy czegoś innego, lecz ludzie w Falloutie mają cholernie mocne głowy. Ta akurat nie miała. I cicho bądź. O, czarny. Zdjąłbym to, ale niestety mam mod, który no obrazuje nam to, co jest pod spodem i zapewne panowie z YouTube'a by nam to szybko usunęli, więc może kiedy indziej. Przyznam się, że wgrałem mod, który bardziej no dodaje więcej po prostu realizmu w grze, więc szkoda, że nie wyłączyłem go wcześniej, bym pokazał, bo jest to tak, że dosłownie po 15, czasem nawet więcej strzała w głowę, ludzie potrafią wciąż przeżyć. No głupota niestety. Ale cóż zrobić? No nie wiem. Przecież możemy zrobić mały trik. No i jeszcze wielką bolączką jest to, że w polskiej wersji, czyli od Cenegi, niestety jeszcze panowie nie ruszyli dupy i wciąż nie mamy dostępnych już w sieci oczywiście do Fallouta dodatków. No i ciekawe, kiedy w końcu się pojawią, bo wielu ludzi na nie czeka, a niestety dystrybutor ma to w dupie. No gdzie jest jakiś człowiek, by się przydał. Wszyscy pouciekali, cholerka.
No i jak już mówiłem, gra wygląda ładnie, a przy okazji jednocześnie naprawdę ma niskie wymagania. Praktycznie na najwyższych detalach przy rozdzielczości 1680 na 1050 pikseli nie schodzi mi gra poniżej 60 klatek. O, teraz zobaczmy. Uuu, tu co jest? Niestety czasem to denerwuje. O tak. No gdzie nad głowa nie odpadła. Tymczasem ten pan, pani, nie wiem co to było. Ważne, że było czarne. Umarło i tak po strzeleniu w inną część ciała. Ty żyjesz? No, już nie. No. To chyba wszystko już wiecie. Tak czy inaczej. Aha, zapomniałbym. Wielki finish. Niestety w pobliżu są wrogowie, więc nie mogę się ruszyć z miejsca w ekspresowy sposób. Wow. Ach. Szybciej biegaj, szybciej, szybciej biegaj. Jest wyjście. O. O tak. To również jeden z modów, jak już wcześniej mówiłem, który zrobi coś takiego. Uwaga. Jak na grę o tematyce nuklearnej przystało, dostaliśmy możliwość wysadzenia miasta, jak już wcześniej wspomniałem. Ale niestety można to zrobić tylko raz. Wygląda to fajnie. Na szczęście panowie fani gry udostępnili nam fajny mod, który robi coś takiego. Prawda, że piękne, co? Dobra, ja się z wami żegnam. Nara.